Tylko tobie chcę powiedzieć to, co czuję dziś. Kiedy przychodzi noc, tylko tobie.
Dzień dobry. 19 marca. Poranek, 7 rano. 3 stopnie na plusie. Wrocław. Jak właśnie przed chwilą zauważyliście, rynek we Wrocławiu wieczorem jest głośny. Idziemy sprawdzić, jak jest o poranku. Ale jestem zmęczony. Ło, jeszcze mnie trzyma backyard. Mimo tego, że tam do 50 parę kilometrów, ale jakoś tak mnie nogi bolą. No i nie mogłem spać, bo w hotelu był taki hałas. Wszędzie imprezy, masakra. Lecimy zobaczyć. Pusto, tylko niedobitki. Pijackie. <laughs> Ale rzeźko jest. Na cieniu chłodno, nawet by można rzec. Panna. To tu lecimy najpierw. Biegniemy odwiedzić Fredrę. Siemano, Olek. Ty się tu naoglądasz, chłopie, co? Dobra, pierwsze krasnale dzisiaj. Siemano. Co tam u was? Ty coś chcesz słuchać, ale ty nie widzisz. Więc ty się łapiesz za głowę. <laughs> Tak. Siemanero. Jaki tu spokój. Wczoraj byłem pierwszy raz w Hard Rock Cafe we Wrocławiu. Fajne tam, ale drogo. Ja pierdzielę, co tu się działo, nawet się poprzewracały. Albo ktoś poprzewracał hulajnogi. Dzień dobry, Wrocław. Budzi się Wrocław do życia. W niedzielny poranek. Dobra, zrobiliśmy pętlę po rynku i lecimy dalej, ale tu jeszcze pójdę zobaczyć, bo jakieś graffiti, jakiś mural mi się rzucił w oczy, którego wczoraj podczas spaceru nie widziałem.
Ci to mają przerąbaną robotę o poranku. A nawet nóżki niosą. Dobra, i czym się tutaj dzisiaj kierować? Szukać krasnali? Czy co? Nie wiem, sam lecę bez celu. Polecimy jeszcze tam, w tamtą stronę. Jeszcze z tej perspektywy wam trochę pokażę. Rynek. Ulica Odrzańska. Siemano gościu. Samych gości spotykam. Tam się jeszcze nie pokończyły imprezy nawet. Tam co niektórzy to dopiero chyba wychodzą z imprez. Każdy robi to, co lubi. Każdy robi to, co lubi, co nie? A my mamy tymczasem kolejne Edki. Siema Edek, śpisz? Mieszkasz tu czy jak? Strażoki. Lecimy stąd, bo... Nie, nie będę komentował. Hałas jest po prostu, no. Kurczę, nie wyspałem się. No taki był hałas w motelu, gdzie spałem, że po prostu nie szło wytrzymać. Gdyby nie zmęczenie po piątku, po podróży i po wczorajszym łażeniu tutaj, to pewnie bym nie mógł spać, ale tak to jakoś się udało.
Dobra, lecimy dalej sobie. Spróbujemy w stronę Odry pobiec. Wydaje mi się, że to jest dobry kierunek, aczkolwiek mogę się mylić. A chyba się nie pomyliłem. W sumie chyba pierwszy taki odcinek. Na pewno nie ostatni, ale fajny mostek. Tu jest. No i jesteśmy nad Odrą. A my biegniemy sobie zobaczyć tam. Czy lepiej tam? Nie, chyba lepiej pobiegniemy sobie w tamtą stronę. O, już nawet pierwszy kilometrek skoczył dzisiejszego biegania. Polecimy sobie tam prosto, wzdłuż rzeki. O, zielone mamy światełko. Przyspieszmy trochę, żeby zdążyć. Most Uniwersytecki. Skoczył drugi kilometr dzisiejszego bieganka. Po Wrocławiu, cały czas nad Odrą. Trochę pod słońce biegnę, nie wiem jak to się nagra. Ulica Grodzka. Hello. Same podróżniki.
Ale co? Nie ma tutaj krasnali? Jak to? Tamten mostek idę jeszcze zobaczyć, bo mi się podoba. Kolejny mostek na Odrze. Most młyński. Ale fajny. Klimat jest. Można byłoby się na nim położyć. <laughs> Dobra. Lecimy dalej. Tu nie wiem, jakaś bazylika czy coś. Kościół. O, jest jakiś Edek. Edek z kłódko. Ty, nawet klucze ma. Może cię uwolnię, gościu. Może cię uwolnię, co? Całkiem niedawno ktoś się pokochał. Gdzie ja tu przybiegłem? A, wiadomo. Do Edków. <laughs> Dobra, kto wie, ile we Wrocławiu jest Edków. Krasnali znaczy. Tylko nie sprawdzać w internecie, ktoś z głowy wie. Dobra, lecimy dalej. Nie śpimy. Lecimy, lecimy. Niedziela, poranek. Wrocław. I Edków pełno. <laughs> Andrzej. Andrzej zawsze musi jakoś kogoś nazwać. Na pewno katedra, bo katedralna ulica. Zabłądziłem, kurde. Nie wiem, gdzie jest.
Ale wiem, że trzeci kilometr skoczył. Dzisiaj więcej kadrów niż gadania. No taki był też plan, żeby po prostu wyjść o poranku. Najpierw zobaczyć, jak wygląda Wrocław nocą, a później wyjść o poranku pobiegać. O, a tu śpi Edek. Nie będziemy go budzić. Gołe siry miał. <laughs> Cisza, spokój. Typowy niedzielny poranek. Kurczę, tak sobie teraz zdaję sprawę, że tam mieszkać na rynku, tam we Wrocławiu to dramat jakiś. Żeby tam mieszkać i ten harmider codziennie o poranku słyszeć. O, w tamtą stronę chyba będzie prawidłowo. I chyba z powrotem wrócimy w stronę... Chyba z powrotem wrócimy w stronę centrum. Tam w oddali kolejny ciekawy most. Andrzej lubi mosty. Taką ma fazę czasami. Tym bardziej jak jest w taki sposób usytuowany. A już w ogóle jakieś duże zagęszczenie mostów na rzece. Jest widać jeden most z drugiego mostu. To mi się to bardzo podoba. Tam biegliśmy, a teraz jesteśmy tutaj. Biblioteka Uniwersytecka tu jest. No dobra, chyba wrócimy sobie tamtędy. Tam nie chce mi się biec. Pobiegniemy sobie tutaj z powrotem tędy, w tą stronę. Tak jak mówiłem, dzisiaj mniej gadania, więcej oglądania. Upamiętniając zbrodnię katyńską. A tam panorama racławicka. Chyba. Hej.
A ja się napić chciałem. <laughs> Troszkę się zgubiłem. Nie bardzo wiem, gdzie jestem. A włączyłem nawigację, to mi zaszalała, nie umiem znaleźć lokalizacji. <laughs> To nic. Zaraz się odnajdziemy, myślę. Zaraz, zaraz. Wszystko będzie gitarka. A jednak się nie zgubiłem, jednak w dobrą stronę biegnę. Widzisz, jak to jest, Andrzeju. Jednak dobrze biegniesz. Lecimy pokazać wam jeszcze dworzec we Wrocławiu. Piękny. I to już tutaj zaraz za 50 metrów.
I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Piękny Wrocław o poranku. Żegnamy się pod dworcem głównym Wrocław City. A ty nie zapomnij zostawić subskrypcji pod tym filmem. Nie zapomnij również zostawić komentarza, bo najpiękniejszy komentarz zostanie dzisiaj nagrodzony. Ale o tym dowiesz się w odpowiedzi pod twoim komentarzem. Także komentuj, a ja w zamian dam ci nagrodę. Prawdopodobnie tobie.